Pokażę może z tymi stopniami utlenienia, jak tutaj postąpić i dopiero sobie zrobimy dalszą część, czyli popatrzmy sobie na te drobiny. Co tutaj nam się dzieje? Więc mamy nasz aceton, no i określimy sobie stopnie utlenienia atomów węgla, tak samo jak robiliście w szkole. Tak, co to było ciekawego w szkole? <laughs> W szkole. Oczywiście pewnie na lekcji online, bo w tej chwili o samą szkołę to dość trudno. Weźmy sobie tutaj, tak? Czyli stopnie utlenienia wyglądają następująco, w związku z tym minus trzeci. Mam plus 1, plus 1, plus 1 i traktujemy to jakby węgiel był po drugiej stronie znaku równości, czyli żeby powiedzieć, jaki ma węgiel stopień utlenienia, no to zmieniamy sobie znak po prostu. Czyli jak tutaj mamy minus dwójkę patrząc na tlen, no to tu będziemy mieli dwójkę, jeżeli chodzi o ten węgiel. No i tutaj mamy taką samą sytuację jak w przypadku pierwszego atomu węgla. Dobra. No i w takim razie miałem czerwonymi pisać, więc będę może dalej tak samo robił. Rysujemy sobie ten związek organiczny, który tam napisano. To jest właściwie to samo, co grupa OH po prostu tutaj, no czyli OH minus właściwie, znaczy OH po prostu znajdujący się tutaj. Może zrobię tak. To jest dokładnie to samo, więc stopień utlenienia będzie dokładnie taki sam, czyli minus pierwszy. Zresztą tu widać też po tym anionie, prawda? Tu mamy minus drugi, czyli razem tutaj mamy minus 3, czyli ten węgiel jest na plus trzeci. No tu mamy analogiczną sytuację jak wcześniej przy tych atomach tutaj węgla i jeszcze mamy nasz jodoform. No i na temat jodoformu nam tutaj napisano, niech będzie już, niech będzie tak. I oraz H. I to jest ten nasz żółty osad, powiedzmy. Próbę przeprowadza się w środowisku zasadowym, więc ok.
Aha, wszystko fajnie. No i tutaj, jak widać, służy, przy okazji warto przeczytać, że służy do wykrywania związków zawierających grupę karbonylową połączoną z co najmniej jedną grupą metylową, czyli coś w tym stylu, oraz alkoholi tego typu, które w wyniku utleniania mogą tworzyć związki karbonylowe i musimy tutaj po prostu dobrać do tego współczynniki. Napisano nam tutaj jedno ważne zdanie. Przyjmij, że atom jodu w cząsteczce jodoformu przyjmuje stopień utlenienia zerowy. Oczywiście mówimy tutaj o formalnym, czyli mogę bez problemu od razu tu zapisać 0. Tutaj mamy 1, czyli tu by wypadało minus 1 napisać. W związku z tym przejdziemy sobie dalej do zadania, czyli dobra, mamy już te główne związki napisane, w związku z tym pozwolę sobie tutaj użyć tych, które mamy, troszeczkę ładniej to wygląda w ten sposób. Ja nie będę się tutaj w to mieszał jakoś specjalnie, więc zrobimy sobie tak. No i tutaj, jak widać, odrobinę przechodzimy w to. I w to. Czyli na razie po prostu przepisałem sobie te drobiny, które tutaj biorą udział w tej reakcji. No i jak widać, tu mamy J, więc po tej stronie powinienem dopisać I2. To jest jeden z tych procesów. No i zobaczmy sobie jeszcze raz. Minus 3, ok, czyli tu sobie dopiszemy te stopnie utlenienia może. Niebieskim niech będzie. Czyli tu mieliśmy plus drugi, tu mieliśmy plus 3, minus trzeci, tu mamy zerowy, no tu też jest minus trzeci, teraz tutaj minus trzeci, tu był trzeci, I tu mieliśmy minus pierwszy. Dobrze, stopnie utlenienia mamy zapisane. Teraz tak, co tutaj możemy zrobić? No to możemy sobie popatrzeć, ile elektronów zostało wymienionych. Czyli jak widać w tej reakcji ten związek jest konsekwencją istnienia tej części tutaj, prawda? Czyli ten atom węgla wymienia elektrony z tym atomem węgla ewidentnie, prawda? Czyli tutaj nastąpiła wymiana jednego elektronu. Dobra, zrobię sobie taką strzałkę tutaj. No i tutaj mamy jeden elektron, prawda? Teraz ta część, prawda? No to tutaj na pewno ten atom węgla, który tutaj mamy, wymienił się elektronami z tym tutaj. Ok, czyli nastąpiła wymiana dwóch elektronów. Ok, czyli na tej podstawie możemy sobie stwierdzić, ile elektronów zostało wymienionych. No to jak widać 3 elektrony dopisujemy tutaj. No i teraz jeszcze pozostaje kwestia tego jodu. Tu mamy trójkę, tu mamy dwójkę, tak? Czyli powinienem tutaj wpisać 3 drugie jako ułamek, żeby mi się ilości stronami zgadzały. No wiem, macie jakieś tam awersję do pisania tego w takiej postaci, więc zróbmy sobie razy 2, żeby z tego były liczby całkowite. No dobra, to jak sobie to pomnożymy razy 2, to będziemy mieli 3 i 2 plus 2 te nasze acetony, strzałeczka, dwójka przy tutaj tym naszym anionie i jeszcze dwójka przy jodoformie.
Oraz szóstka przy elektronach, więc reakcja wygląda dokładnie w ten sposób. Dobrze, ja się na razie tego stąd pozbędę, bo to mi się nie przyda, więc to jest ta nasza reakcja. No i to jest reakcja, jak widać, oddawania elektronów, czyli to jest proces utleniania. Jeszcze trzeba zapisać proces redukcji. No to zobaczmy, co tutaj się dzieje. No to tu widzimy, że mamy zerowy stopień utlenienia, tu mamy minus pierwszy, czyli I2 z zerowego przechodzi sobie na I minus. Dopisujemy dwójkę, żeby się ilości pierwiastków zgadzały i dwa elektrony po tej stronie, ze względu na to, że każdy z jodów jeden elektron wymienia, jodów mamy dwa, więc to jest redukcja. No i teraz pomnożymy sobie to na krzyż elektronami, czyli tu razy 6, tu razy 2, czyli tu razy 1, tu razy 3. I możemy wpisać sobie już te współczynniki stechiometryczne do naszego równania. To ja już sobie tutaj wezmę to równanie, które mieliśmy i wpiszę do niego. No i zobaczmy. Czyli tak, tutaj powinna stać dwójka, tutaj powinna stać dwójka i tutaj też powinna stać dwójka. Jodów razem mamy 3 tutaj i 3 tutaj, czyli razem będzie ich tutaj 6. Dobrze, tu mamy 6 również tych jodów z minusem, czyli anionów jodkowych. Tutaj szósteczkę wstawiamy i jeszcze jedna rzecz, którą powinniśmy zrobić, bo jak widzę, nie uwzględniłem tutaj wody ani OH minusów. Także przesunę sobie troszkę i uwzględnimy sobie je teraz. To akurat tutaj nie będzie miało żadnego wpływu. No i postąpimy tak samo, czyli po wpisaniu tych elektronów patrzymy sobie, ile tu jest ładunków ujemnych. Czyli może zmienimy kolor, żeby było widać. Tutaj mamy 6 ładunków ujemnych i tu mamy 2, czyli to jest razem 8 ładunków ujemnych. Czyli po tej stronie tutaj powinienem dopisać 8 OH minusów. Teraz tutaj wszystkie tleny policzymy. Tu mamy 8 tlenów i tu jeszcze są 2 tleny w miejscu. Tutaj mamy dwójkę i tu jest tlen, czyli mamy 8, 10 tlenów. Odejmiemy sobie teraz tleny znajdujące się po prawej stronie, czyli odejmiemy sobie tutaj 2 razy 2, czyli 4 tleny. Od 10 zostaje 6, czyli po prawej stronie tutaj powinienem jeszcze dopisać sobie 6 cząsteczek wody. Sprawdzimy jeszcze, czy nam się wszystko zgadza. Dobrze, 6 i 12, 18, 20. I tu mamy 6 razy 2, 12 i 8, 20 wodorów. Zgadza nam się lewa z prawą, ładunki również, tleny również, czyli to tyle. No i wpisujemy dalej tutaj współczynniki, czyli 8 mamy tutaj tych OH minusów, więc tu wstawiam ósemkę, bo już tu nie ma z czym ich skrócić. I została nam woda do wpisania, tutaj 6 sztuk tej naszej wody, czyli w ten sposób. Wszystko. 3, 3. Ok. 8, 8, 6, 10, 10, no wygląda zaraz. Raz, dwa, 4, 6, raz, dwa, 3, raz, dwa, 6. No to wygląda na to, że się wszystko zgadza. Jak widać, wszystkie te cyfry, które tutaj wpisałem, są wielokrotnością dwójki, więc podzielimy sobie obie strony równania na 2 i dzięki temu uzyskamy tak, tutaj zostanie jedynka, oczywiście nie trzeba pisać, tu zostanie trójka, tu czwórka, tu czwórka, tu jedynka, tu jedynka, trójka i trójka. No i sprawdzimy, czy nam się zgadzają obie strony tego równania, więc tak, ładunków ujemnych, tu jest 1 na minusie, tu 3 razy 4, tu też są 4. Wodory 3, 6 i 4 to jest 10, minus 3 to jest 7, minus 1 to jest 6 i minus 6 to 0, czyli po obu stronach jest tyle samo. I tleny na przykład możemy jeszcze, no już się na pewno będzie zgadzało, ale tu jest jeden tlen, tu mamy 4, czyli 5 tlenów po lewo, po prawo 2 tleny i 3 tleny to 5, czyli to jest nasze już dobrane.
Tak, to już jest dobrana reakcja, także wszystko się tutaj zgadza. Jeszcze przeczytajmy, czy na pewno w formie jonowej skróconej mamy, z uwzględnieniem liczby elektronów mamy, zapis jest, utleniania i redukcji. Ok, dobierz współczynniki stechiometryczne, przyjmij dobrze. Wszystko mamy wzięte pod uwagę, także w ten sposób należało dobrać tego redoksa. Ok, to jeszcze nie koniec tej części zadania. Pozytywny wynik. No to tutaj trzeba się odnieść do tej treści zadania, czyli no to możemy sobie wziąć w sumie screenshotem tutaj to zadanie dalej. O, ja sobie tutaj przestawię i no właściwie to ta dolna część nas interesuje, to już mamy dobrane, już nie będę tego teraz pisał drugi raz. Próba jodoformowa związków zawierających, prawda? O, musi być ten warunek spełniony. O. Oraz alkoholi, które w wyniku utleniania mogą tworzyć związki karbonylowe. Dobrze, czyli jak widzimy, w ten sposób ma to wyglądać. Czyli tutaj atom węgla ma być pierwszo- lub drugorzędowy. No dobrze, narysujemy sobie te struktury tutaj, które mamy. Pentanal. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No już może wodorów tutaj nie będę pisał, to nie jest jakoś tutaj. Zrobię tylko kreski może. Tak to wygląda. Tak, zobaczmy, czy spełnia nam ten warunek, tak? Zawierający grupę karbonylową połączoną z co najmniej jedną grupą metylową, czyli jak widać tutaj, tak, nie mamy takiej sytuacji, bo tutaj nie ma bezpośredniej grupy metylowej, czyli ten tutaj się nie nada. Propan 2-ol. Metan, etan, propan 2-ol, czyli tak to będzie wyglądało. Ten atom węgla oczywiście zobaczmy sobie, które w wyniku utleniania tworzą związki karbonylowe.
No i w wyniku utleniania związek karbonylowy, który z tego powstaje, no to jest oczywiście aceton, czyli tu będziemy mieli podwójne wiązanie przy drugim atomie węgla i tlen, czyli w wyniku utleniania tego związku my powinniśmy utlenić sobie w ten sposób ten związek. Oczywiście tak samo. No i widzimy, że ten atom węgla z tą grupą karbonylową będzie miał przynajmniej jedną tą grupę tutaj podłączoną, czyli ten na pewno będzie nam tutaj pasował. No i teraz następny, czyli butanon, tak? Raz, dwa, trzy, cztery, no to mamy tak. No już może być półstrukturalnie. W sumie chyba nawet szybciej. Ok, czyli tutaj znowu mamy taką sytuację, że ten atom węgla, przy którym znajduje się ta cała grupa karbonylowa, jest połączony z przynajmniej jedną grupą metylową, czyli butanon jak najbardziej powinien pasować. Ok. No to rozpatrzmy sobie dalsze struktury, czyli pentan 3-on. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No i tak to wygląda. Tutaj, jak widać, nie ma takiej sytuacji. Tu mamy tutaj dwójka, rzecz jasna. Tutaj nie mamy takiej sytuacji, jak opisano w treści, czyli że nie jest ten węgiel tutaj zawierający tą grupę, zawierający ten tlen, powiedzmy, podłączony do właśnie takiego atomu węgla tylko z wodorami, czyli do grupy metylowej, czyli ta struktura tutaj nie pasuje ewidentnie. Nie spełnia nam tutaj warunku. I jeszcze w takim razie etanol. No dobrze, utleniając etanol oczywiście w wyniku procesu utleniania uzyskamy taki aldehyd, przynajmniej przy niejakim silnym utlenianiu. No i nawet gdybyśmy utlenili go do kwasu, tak, czyli byłoby to trochę silniejsze utlenianie, no to dalej ta zależność jest spełniona, także grupa karbonylowa znajduje się przy atomie węgla podłączonym do pojedynczej grupy metylowej, czyli tak powinna wyglądać odpowiedź do tego zadania.